Z czego grają pro playerzy w nowym sezonie?
Get one build. Yeah.
You've got one build.
I have no builds, no builds, no builds, no, nothing.
<laughs> I'm going, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going. I'm going. I'm going to kill this kid. Ready? Get in, spray, spray, spray.
Dead, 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 dead!
Go, go, get out, get out. I'm in.
Go, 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 go! Gak!
Dead, kill one, kill one.
Dead, dead, dead!
W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najlepszy loot, jakim możecie grać na trio i przedstawię Wam nową aktualizację, która wniosła trochę balansu do gry. Na pewno widzieliście mnóstwo TikToków, które opowiadają, z czego warto zagrać. Nie mówię, że te TikToki nie mają sensu, a jak są robione przez dobrych graczy, często są przydatne. Ale dzisiaj przyjrzymy się ostatniemu turniejowi trio, czyli sobotnim FNCS-om i skupimy się na 5 teamach, które w moim odczuciu mają duże doświadczenie i często ich taktyki umożliwiały wygrywanie poważnych turniejów. Sam nie jestem wyrocznią w tym temacie, dlatego będę starał się obiektywnie podejść do tematu i ocenić, co jest warte podnoszenia i grania w nowym sezonie. Przejdźmy zatem do slota z karabinem, który jednogłośnie jest przejęty przez Holo Twistera, który dosłownie jest grany przez każde trio w dzisiejszym zestawieniu. Musicie pamiętać jednak, że omawiane trio to są gracze, którzy latają na największe miejscówki na mapie i średnio zabijają przynajmniej parę teamów co grę. Dlatego ich loot może składać się z najlepszych itemów. Warto jednak wziąć pod uwagę swoje położenie na mapie i swoje możliwości w amunicji. Tak jak powiedziałem, większość teamów posiada po prostu 3 Holo Twistery, ale w grze z mniejszą ilością amunicji dobrym wyborem wydaje się również zamienienie karabinu na coś z mniejszym ammo. Uważam, że tutaj wybór jest prosty, bo sam SMG z celownikiem ma naprawdę fajny damage i jednocześnie jesteśmy nim w stanie strzelać na duże odległości. Jednak jeżeli mamy przynajmniej 800 średniej amunicji, możemy śmiało grać z 3 Holo Twisterów. Drugi slot to slot pompy, a w nim mamy również przewagę jednego przedmiotu, czyli Sentinel Shotguna. I tutaj bez zbędnego gadania można przejść do trzeciego slota, jakim jest rodzaj movementu. I jeszcze szybko o pompie wspomnę, że u dzisiejszych graczy widziałem poszczególnie inne pompy, ale raczej wynikało to z braku tej wolnej niż z chęci grania z czegoś innego. Największa rotacja występuje w movemencie, bo tutaj prosi naprawdę różnie grają.
Oh, there's a TP there. Like right next to them. I can go grab it. I have katana, I'll just go to it.
I think he's looking at it.
Zacznę omawiać to od konkretnej fazy turnieju, bo w większości w pierwszych grach wymienione zespoły używały katan, żeby dojeżdżać słabszych graczy i dzięki temu robić jak najwięcej punktów. Natomiast w późniejszym etapie, gdzie gry zaczynały być coraz cięższe, prosi często zmieniali katany na maski. Nie jest to jednak zasada, bo na przykład trio Kamiego i Settiego przez wszystkie swoje gry zostawiali maski, a grali jednogłośnie z katan. Jedno, co zauważyłem, to przede wszystkim jednomyślność.
Trio Mongrala praktycznie każdą swoją grę wybierało maski Oni, a trio Settiego katanę. Nie było możliwości, żeby jedna osoba miała co innego, jeżeli były dostępne trzy maski lub trzy katany. Maska Oni na pewno ma swoje minusy i w trio, które nie ma dobrej komunikacji w ruszanych strefach, może przynieść dużo chaosu. Jednak jeżeli jesteś pewny, że jako osoba wyznaczająca ruchy twojej drużyny będziesz w stanie zapanować nad tym chaosem, to wybrałbym zdecydowanie maskę. Daje nam ona wiele możliwości nie tylko w samym late game'ie, ale też w ewentualnej ucieczce od innego trio, jak i przy np. Zejściu po materiały z górki przed połowiczną. Podsumowując, jeżeli potraficie w trio wszyscy grać maską, to na pewno dobrze na tym wyjdziecie. Jeżeli wolicie grać kataną, też nie ma problemu, bo pamiętajcie, dwie pierwsze drużyny na FNCS-ach grały dwoma zupełnie innymi taktykami. Starałbym się nauczyć razem z trio jednego rodzaju rotate'u, który po prostu bardziej będzie Wam odpowiadać. Pomimo wszystko większość proplayerów w poważnych grach wybiera maskę przez jej uniwersalność i łatwy, szybki rotate. Przejdźmy do heala, który w tym sezonie bezdyskusyjnie musi zajmować dwa sloty u każdego w trio. Po przeanalizowaniu różnych gier i różnych graczy mogę stwierdzić, że najlepiej posiadać dwa sloty bigów, jeden slot apteczek oraz trzy sloty spirytów. Najlepiej, żeby każdy miał swojego spirita, bo tym więcej, tym lepiej. Na trio jest to naprawdę bardzo dobry heal, bo gwarantuje szybkie 90 HP w drużynie, niezależnie czy białego, czy kewa, a do tego kolejne 60 potrafi dostarczyć w krótkim czasie. Niezależnie czy wybierzecie mini, czy bigi, czy apteczki, każdy z Was powinien wziąć ze sobą niebieskiego spirita, żeby w każdym momencie móc wyleczyć całe trio. W tym sezonie przez możliwość szybkiego wyleczenia się, nie tylko mini potkami, zauważyłem również ich spadek w użytkowaniu.
I'm zone cap. There's a block here.
Yeah, somebody drop 6 mini mongrall for Bob.
There's another block.
Jeżeli chodzi o dodatkowe itemy takie jak maska ognia czy powietrzny spiryt, to dosłownie nikt ich nie używał. Podobnie jest z przyspieszającym SMG oraz z dwoma pozostałymi pompami. Warto jednak obserwować nowe zmiany, bo możliwe, że różne update'y zmienią całkowicie grywalność poszczególnych przedmiotów. Ogólny loot na trio wygląda następująco i jednocześnie pamiętajcie, żeby jednak grać z tego, z czego Wam wychodzi, a same przydatności itemów oceniać na bazie swoich doświadczeń i oceny proplayerów. Sami prosi często wyłamują się z reguły, tak jak na przykład Kami i Setty, więc czemu nie moglibyście zrobić tego samego? Przejdę teraz do aktualizacji w balansie gry i szybko omówię zmiany. Strzelba automatyczna dostała buffa i teraz przeładowuje się szybciej. Holo Twister dostał słusznego nerfa na damage, zwłaszcza z odległości.
Maksymalna odległość rzucenia kuli z maski Oni została zmniejszona. Przyspieszająca P90 szybciej się rozpędza oraz strzelba Oni, czyli dubeltówka, dostaje więcej damage'a. Czy te zmiany wpłyną na grywalność przez proplayerów? Na pewno teraz częściej będziemy widywać katanę, ale nadal uważam, że maska będzie raczej tym podstawowym itemem. Właśnie w chwili montowania tego materiału dostaliśmy informację o zmianie katany i jej movementu. Nie będzie się już dało dłużej skakać kataną, odbijając się od ścianek czy od daszków, a same boostowanie się od ramp zostało ponownie usunięte z gry. Hypex przedstawił jeszcze potencjalne przedmioty, które mogą zawitać w tym sezonie, ale pamiętajcie, nie wszystkie będą w competitive. W pompach i karabinach nadal nie widzę większych zmian, może strzelba Oni przy dobrym zbalansowaniu będzie używana przez kogoś, ale raczej nadal wolna pompa i Holo Twister będą przeważać w tym sezonie. W kolejnych tygodniach zmagań na FNCS-ach również przygotuję dla Was zaktualizowaną metę, oczywiście jeżeli coś się zmieni, oraz potencjalne idealne itemy na solo po pierwszych cash cupach. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw lajka, suba i wpisz mój kod w sklepie Fortnite Fullboxfn.